Siema, jestem Kasper, dziś witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś witam was w odcinku, w którym będziemy rozpoznawać logo różnych marek. Dokładniej Kamil wytłumaczy, o co chodzi i właśnie dzisiaj ze mną jest Kamil.
Siema. Na przykład będziemy odgadywać, które logo jest prawdziwe. Jest podróbka loga i logo prawdziwe. I musimy wybrać, które jest prawdziwe.
Link do filmów, w których korzystamy, macie w opisie. Tak samo nasze Instagramy, kanał Kamila również w karcie i na końcu odcinku będzie ostatni film. Zapraszam was również do subskrypcji kanału, oczywiście z dzwoneczkiem. Zostawcie łapkę w górę, to mnie wszystko motywuje, aby nagrywać te filmy. Także lecimy z tematem. Pringles. Mam pięć sekund, to kurde. E, czemu one się różnią?
E, ja wybieram ten po prawej.
E, ja po prawo też.
Ja też wybieram po prawej, bo wątpię, że taki uśmieszek był w prawdziwych.
Dobrze.
No, dobrze myśleliśmy. O kurde, logo Tesli.
O kurde, Tesla. E,
Chociaż łatwe, no to po prawej.
nie no, lewo. Ja bym lewo dawał.
No po prawej, popatrz na te E. Co?
No, bo, bo jakby Tesla jest taka dziwna. O, e, czekaj, Coca-Cola. Po lewo.
Nie, po prawej.
Po prawej?
Nie, czekaj.
Nie wiem. Po lewo.
Ja będę po prawej.
<laughs> Słabą pamięć masz, Kamilku.
Kurde. Dawno nie piłem coli. Możemy się napić. Ja nie przypadam za kolą. Możemy się napić.
No, ostatni, na ostatnim odcinku pijesz. Sprite, Sprite, Sprite.
Sprite?
Z prawej.
Ja myślę... A czym to się różni?
Kropka na i.
No to ja myślę, że z prawej, no. Chociaż nie, po lewej, po lewej. Dobrze, dobrze.
No mi za bardzo nie wychodzi Pepsi lewo.
No to, to logiczne, po lewej, no. To jest akurat proste.
A nagle się okazuje, że ło, źle.
Czerwone ogólnie. Nie, nie ma opcji. No dobrze, <laughs> już myślałem.
Już myślałem. <laughs> TikTok.
O, TikTok, dobra.
Czekaj, czym to się...
Przed chwilą oglądałem, ale ja już wiem, że to jest ten po prawej.
Czym, czekaj, czym to się różni? Ja nie widzę.
To jest ten po prawej, bo ma niebieskie takie tutaj.
Aha! Dobra, zgadza się. Nie, nie obczaiłem, że to na, na tej nutce. eBay? O kurde.
eBay? Nie, to po lewej.
Mhm.
Jestem pewien. Na pewno, na sto procent.
Też się zgadzam.
Bardzo dobrze.
Pięknie, widzowie. AliExpress?
AliExpress to będzie...
Chyba lewo.
Ja po prawo. Ja wybieram prawo. To jest na sto procent prawo.
Nie wiem, dawno nie korzystałem.
Prawa strona na pewno. Nie wiem nawet, co to jest.
Co to jest? Nie mam pojęcia.
Ale myślę, że prawo, bo to po lewej nie wygląda tak.
A bym dał tak z dupy po lewej, takie dziwne.
Mm, to nie wygląda dobrze. <laughs> No właśnie.
A.
Punkcik do mnie.
A co to jest za marka w ogóle?
Nie wiem.
Netflix.
O kurde, Netflix. Czym to się różni?
Kropka na T. E, prawo chyba. Wszystko druko...
Prawo, prawo.
No.
Też tak myślę, że prawo. Dobrze.
Łatwiutko. Co to jest? Dobra, daję w prawo.
Ja daję lewo. E, no, prawo, prawo też. Prawo. To ładnie wygląda to po prawej. Tam tu po lewej się tak zlewa wszystko, więc no to jest proste lewo, to akurat bardzo proste.
Mhm. Lewo, lewo, łatwiutko.
Dobra.
Lacoste? Czy to się różni?
Tak, no. Kurde, nie wiem.
Aha, o, e, prawo.
E, kurde, ja nie wiem.
A, dupa.
Chociaż to jest zero, stary, a to jest O chyba. A nie, albo czcionka.
Mhm, mhm.
No, dobra, czekaj, zero, no to to jest akurat proste.
Zara, Zara to idę. A, bo dobra, mówimy, no.
No to ja wybieram prawo.
Prawo.
Prawo, no to się zgadzamy.
Gap. <laughs> Sorry.
<laughs>
<laughs> Zap. E, lewo.
Prawo, prawo. Ja myślę, że prawo. Co jest?
Mm? Mm? American.
Ładniej wygląda to po lewej, ale myślę, że po prawej to będzie.
Aha. A ja lewo walę, walę w lewo.
Ja biorę prawo. Kurde.
Pauza!
Jest przerwa dla montażysty.
Beach.
<laughs>
Coach. Po lewej.
Nie, ja bym dał prawo.
I wielka czcionka.
Chociaż nie, no prawo, prawo. Jestem za prawym. Kurde, chyba przegram to.
Wygrałem. A już nie wiem, ile jest w ogóle punktów. H and M, jak to wyglądało? Nie no, lewo, lewo.
No, lewo, lewo, sto procent. Chociaż?
Ja bym dał lewo.
Nie, lewo, lewo, no, lewo. Chociaż jakoś dziwnie to wygląda. Ale dobrze. Chyba jeszcze nie mieliśmy tak, że według daliśmy na, na złe, nie?
Mm, nie wiem nawet.
Chyba tak nie było.
Puma? A, Puma po prawo.
Puma, Puma, prawo, no, prawo. Nie, lewo, ja biorę lewo. Kurde, nie zmieniam już jak tam.
<laughs> Banana Republic. No ja bym, <laughs> nie wiem, tak dziwnie to po lewo wygląda. Nie wiem, co to jest za firma. W sensie zajmuję, ale lewo.
Prawo.
Lewo.
No lewo, lewo, sto procent lewo. To jest za bardzo oddalone od siebie.
Te sto, te sto procent lepiej nie mów.
Nie no, sto procent lewo. Ja nawet nie wiem, co to jest.
Tom Ford? Też nie wiem.
Lewo, lewo.
Lewo.
Fajnie to wygląda. Te po prawej jest takie bez niczego, takie średnie. O kurde.
Zwyzywała się jakąś markę właśnie. Co to jest za w ogóle marki? Ja nie znam tych marek, o co chodzi?
Ja też nie znam, ale wybieram prawo, prawo.
Hermes, fa... E, ja też.
O, w końcu coś lepszego.
Kappa? Czym to się... Czekaj, czym to się różni?
E, ja wybieram prawo.
Czym to się różni? Prawo, ale czym to się różni? Nie widzę różnicy. Konwersy.
Konwersy, konwers, y, to będzie...
E, lewo?
Lewo, lewo, no na pewno.
Mhm.
<laughs> To nie wygląda dobrze, to po prawej.
Uni...
No szczerze, po lewej wygląda lepiej, nie?
Nie wiem, co to jest.
Ja bym dał lewo.
Tak. Kuźwa, moje włosy się dalej rozchodzą w dół. Jak ja miałem długie włosy, dalej mi się robi przedziałek, ale to denerwuje.
A ja jestem, o, łysy, prawie, że.
Walma. Co to jest?
Nie no.
Co to jest? Po lewo, nie, ja strzelam.
E, prawo, prawo. Kurde, strzeliłem.
Target. Cel.
No to prawo, nie?
Mm, a ja strzelę w, le w lewo.
Prawo, to po lewej jest takie średnie.
A, brawo.
Dobrze.
Ale mi oko swędzi, kurna. Zaś mi oko swędzi na nagrywka.
New Balance.
E, prawo.
No prawo, sto... Na pewno.
sto procent.
sto procent, sto procent, sto procent.
Prawo. Tam po lewej jest jakieś dziwne.
Łatwiutko.
The North Face. Wiesz co to, nie?
Tak, jakaś marka. Nie wiem.
<laughs> Nie wiesz co to jest za marka?
W sensie kojarzę, prawo, nie wiem.
Lewo.
Nie wiem, nie znam się.
<laughs> Lewo.
Kuźwa, okulary mam brudne.
B M W. B M W.
Ej, jak było B M W? Chyba lewo.
No, no, na pewno jesteś pewien?
Tak.
Tak? Ja też dam lewo. A się tu zastanawiałem nad prawym, nie? Tak szczerze. No to jest łatwe.
Ford, le lewo, łatwo.
Lewo, lewo. W końcu zaczynają się jakieś normalne marki, no.
Normalne, fajna marka. Aha, łatwiutko.
Subaru, no to łatwiutko, prawo. Chociaż mi się zdaje, że stary Subaru miało czerwone. Może mi się zdaje, nie wiem.
I don't know. Subway.
Subway. Um,
Subway. Subway Surf? <laughs> e, tak, wiem, ale nie wiem jak to ten.
to chyba wiesz co to jest. <laughs> No, ja myślę, że lewo.
Ja też tak strzelę w lewo, ale... O.
Dobrze.
Reddit prawo.
Reddit, no prawo to jest logiczne.
Nagle się okazuje, a ty, jednak zmienili na fioletowe. <laughs>
<laughs> Nie, nigdy nie korzystałem z Reddita, tak szczerze.
Ja też.
Tak już to tak for fun, żeby zobaczyć co to jest.
Aha, a co to? Czekaj.
No lewo, no. To jest akurat chyba...
Mm, no chyba...
Kurde, chociaż lewo.
Prawo. Hmm? Kurde. Ambit. To wygląda jak Huawei.
Nie wiem, ja bym wybrał lewo, nie?
No ja też, takie kolorowe.
Lewo lepsze.
Więcej kolorów. Bardziej przyciąga uwagę.
No, kontrowersyjne.
Kontrowersyjne nie, ale bardziej przyciąga uwagę.
<laughs> Nie wiem.
<laughs> O, Huawei, lewo.
Huawei.
Albo? Nie wiem. Nie miałem Huawei'a.
Lewo, lewo.
No dobra, lewo.
Miałeś Huawei'a.
A, tak, ale ile lat temu i to było jeszcze takie gówno stare.
No ale logo to same chyba.
Nie wiem.
Nie.
Alibaba Group.
Ja bym dał, szczerze mówiąc...
Ja bym lewo dał.
Ja bym dał prawo.
Bo napis jest w tym, to w tym całym kolorze logo, nie? Fireworks. Eee...
Szukałem na komputerze, ale nie mam takich rzeczy tu. Lewo.
Czekaj, bo już to wycofali, w prawo daję. Bo to już wycofali w ogóle go, nie? Już go nie ma.
Czemu?
Hmm, nie wiem, kiedyś go się dużo go używało. Co, czym to się różni? D D. Eee, lewo.
Nie wiem, żeby zdania.
E, kuźwa. Prawo chciałem dać.
A czy ja nie widzę róż... Aha, kolorami. Tu już trzeba być spostrzegawczym strasznie.
Mhm.
No, ja bym dał prawo, tak szczerze.
Taco Bell. Czekaj, czym to się znowu różni? Aha. E, to jest prawo. Ja, dupa. Ty nawet nie dałeś.
Dałem prawo.
<laughs> Aha. <laughs> Nawet nie, nie słyszałem cię. No to jest prawo.
Twix, no, prawo, prawo.
Chociaż chwilo, chwilowe zastanowienie miałem. To prawo jest poprawne, okej. Skittles prawo.
Skittles prawo, no.
Mi się, mi się to... Pamiętacie widzowie tą reklamę? Z tą, e, jak to się nazywa?
Z żyrafą.
Ta, ta żyrafa, no.
Też pamiętam.
Co, co zjadła, ten doił. Oreo.
Oreo. No.
Prawo. Ja daję prawo.
Ja też daję prawo.
Dawno nie jadłem Oreo.
Nie, dobra, lewo, lewo, lewo.
Ja mam, ja mam, ja mam ochotę. Nie zmienię nigdy już więcej.
No bo znowu się ten. Facebook, prawo.
O Jezu, no prawo.
Albo mi się brzydkie to.
No, to po lewej jest takie...
Dziwne.
Strasznie, takie długie.
No. He, łatwiutko lewo.
Lewo, lewo.
Po lewo, po prawo, widzowie, możecie razem wybierać, możecie napisać w komentarzu, ile wy zdobyliście punktów. Dokładnie, piszcie. Cheetos.
Cheetos.
Prawo.
Prawo, prawo.
Jaki szybki ma. Także jak mówiłem, piszcie w komentarzach, ile wy zdobyliście punktów.
I tak, jak chcecie więcej filmików z nami, to łapeczkę w górę, tak?
Dokładnie.
No.
E, myślimy, żeby zrobić rozpoznawanie samochodów po kawałku, na przykład po lampie, czy tam po dźwięku i takie duperele.
O.
Widziałem to ostatnio na zagranicznym YouTubie.
Ja bym dał tu trzy.
E, no dajmy trójkę. E, na zagranicznym YouTubie, więc możecie dać też znak w komentarzu, czy, czy taki film byście chcieli.
Pizza Hut, na szybko.
Lewy, lewy górny róg, jedynka, no.
Jedynka, jedynka, jedynka. K F C.
K F C, lo, czym, czym się różni trzy i cztery?
Eee, ja myślę, że to będzie lewo paskami na tym.
E, aha, trzy. A, cztery jednak.
Czemu ja powiedziałem lewo?
Nie wiem.
To będzie...
No nie wiem. Dla mnie nie jest łatwe.
To będzie jedynka.
Ja też strzelę jeden, ale nie wiem. Albo cztery. Albo jeden, albo cztery.
Jedynka.
A jedynka, dobra.
Nie?
Lipton.
Lipton.
E, dwójka.
Lipton, ja tu muszę się zastanowić. I to będzie dwa, dwa, dwa.
Ja bym dał dwu, dwójkę.
Takie najbardziej podobne.
M N S.
M S y, to będzie trzy.
A ja będę dwa.
Trzy albo cztery, ale wybieram trzy.
A ja daję dwa. Tak o. Banki.
Bounty?
Eee, trzy.
Bounty dwa. Nie, trzy, sorry, trzy.
Trzy.
Nie widziałem tej trójki.
No ty ślepy jesteś. Okulary musisz sobie.
No, dawaj okulary. Ikea, Ikea.
Ikea, ty tu rządzisz?
Zobaczymy, czy mi okulary pomogą. Ale małe właśnie.
Eee, czwórka?
Ale dobrze widać. Jedynka. Nie pomagają.
<laughs> No, ale są bardzo mocne.
Ej, ale fajnie widać w nich.
Minus półtora i minus jeden dwadzieścia pięć.
Ale tak ładnie w nich widać.
No fajnie. Plus mają filtr w ogóle do samochodu, że cię auto nie ślepie, nawet jak ci długimi ktoś walnie.
Colgate.
A lewy górny, jedynka.
Yy, lewy górny jedynka, no. Jedynka. Dobra, ściągam te okulary, bo wygląda jak debil.
E, cztery. Cztery albo dwa. Nie, dobra, zostaję, zostaję przy cztery.
Dwójka. Dwójka, czwórka jest za, za ten. Za ciemno.
Ajajajajaj.
Blenda-Med.
Blendamet, jedynka.
Jedynka oczywiście, że tak.
E, trzy, trzy, trzy.
Trójeczka.
Ej, ale ładnie ta czwórka wygląda, ten kolor.
Garnier.
Podoba mi się.
No, ładny jest. Nie, mi dwójka się podoba.
A mi czwórka. Sephora!
Sephora.
Dobra, e, jeden.
Czwóreczka to będzie.
Aha, no nie, a nie, o.
Czy to jest kropka w środku?
Maybelline, Maybelline, czy jak to się, czy jak to się czyta, nie wiem. E, trzy, trzy.
Czwórka, cztery.
Chyba jakieś kosmetyki, I don't know. Jedynka mi się podoba.
Profesjonalny.
Jedynkę dam.
Dwójeczka, dwójeczka.
Nie wiem w ogóle, co to, co to jest.
Serduszko siedzi.
Visa.
Visa. Czym się różni jeden, dwa i cztery?
Dwójeczka będzie.
Aha. E, ja daję jeden.
Dwa i jeden w ogóle się nie różni prawie, ale będzie dwa.
Kurde. O kurde, Google jest taki łatwy. E, dwójka.
Y, jed, no dwa, dwa.
Dwójeczka. To łatwe. O, Apple.
Apple.
Poczekaj, muszę zobaczyć to.
Czekaj, nie, nie, nie. Czwóreczka.
<laughs> Tak, cztery.
Cztery. Cztery. Na pewno.
Ale gdyby dali czwórkę, tylko że ten listek w drugą stronę, to bym się zastanawiał. Microsoft. Używa się go tyle. Nie masz tutaj logo Microsoftu? Nie, to już nie ten komputer. Eee, mm, a ja dam jeden.
Cztery. Cztery albo trzy, ale trzy.
A widzisz, jednak, jednak, jednak coś tam zostało w głowie.
Jednak korzystasz z tego.
Nestle. Czemu one się różnią? Nie wiem, dam trzy ze strzała.
Nie wiedziałem, dwa, bo najwięcej ptaków, a nie.
Ty, ale ja nie wiem, czy one się różnią. Ja uwielbiam Nescafe, ale rozpuszczalną.
Jedynka. Jeden.
No, ja też tam.
Nesquik.
E, jedynka?
Nestle.
A dam ja jedynkę taką. Chociaż będzie zapewne trójka. A, nie, a jednak jedynka, ty. Milky Way?
Milky Way. Ej, co?
Co?
To jest inne logo przecież chyba.
No, czekaj, jeden, jeden.
Jedynka.
Co?
Nie ma takiego chyba.
A może jest? E, trójka, łatwe.
KitKat?
No, trójeczka, łatwiutkie.
Ale nie ma już takiego KitKata chyba. No dwa no, ale... Albo trzy. No, ale to już po czasie, jak tak powiedziałem.
E, jedynka. Nie wiem, co to chyba.
Ja bym dał czwórkę.
No to bierz czwórkę, biorę jedynkę. Ja biorę jedynkę, jest pięć. Pięknie. Co jest? E, daję cztery. Taka się wyróżnia, jest inna niż wszystkie.
Trójka. Trójka się wyróżnia.
Za mocny kolor.
Ładny to.
A, dwójka, okej. Nie poznaję tego loga, kolego.
Dwa.
Jeden.
No, dwa.
A, cztery.
Trzy, cztery.
Czy one się różnią?
Cztery, nie wiem, tak randomowo czwórka, nie?
Ja też dam cztery. A, dwa. Ale nie wiem, czy one się różnią. Nie, nie, jeden.
Hos. No to jedynka. No.
Chociaż nie jadam.
Chociaż ta czwórka... Nie, ja daję jedynkę.
Ja też zostaję. Cztery, tak o, strzelę od razu na start. Chociaż czekaj, ta kropka mi to nie pasuje. Po co jest ten...
<laughs>
Dobra, daję jeden, wracam. Kuźwa!
No, nie wraca się, no.
Trzy.
Trójeczka będzie.
Łatwe, chociaż fajnie wyglądają fioletowe lejsy.
Robię fioletowy w połączeniu z czarnym. Wygląda bardzo fajnie. Jedynka.
Mo- mądry chłopak, jeden.
Nie, czwórka, czwórka.
A, ja jedynkę.
Mars?
Mars.
No to, to łatwiutko czwóreczka. Nie no, jedynka.
<clears throat> Ja też dam jedynkę, te, te czwórka za, za bardzo złota jest.
To no.
Disney.
Disney, no to też będzie. Tak.
E, jedynka albo czwórka. Jedynkę dam.
Czwórka. Czwórka, bo tu wejście, widzisz?
Nie, nie zwróciłem uwagi, nie jestem aż tak Orbit.
Reklama Orbit.
E, ja daję trzy.
Na pewno nie czwórka.
Tak z dupy. Ale...
Dwójka, dwójka, dwójka.
No jedynka, okej. Nie wiem, co to jest za marka, ale dam niebieskie, jeden.
Jak tu będą jakieś słodycze, to ja będę dał czwórkę, nie? I kurde.
Mentos e, dwa.
Mentos. Mentos, kurde.
Ale dawno nie jadłem.
Ja bym dał...
Co to były Mentosy?
No do trzy ja bym dał.
A co to były Mentosy w ogóle? To coś do jedzenia było, nie?
Mentosy to były jakieś cukierki chyba. No jedynkę, no.
Chyba tak. Ja daję trzy.
Jeden.
Ruda kobietka.
Nie znam marki, ale po prostu mi się skojarzył. Instagram, o oh fuck.
No, no trójka. Nie.
Tak, ja daję trójkę. Trójka, łatwo. A kto pamięta w ogóle stare logo Instagrama, widzowie?
Trójka, trójka.
Są to jeszcze tacy ludzie, co mieli Instagrama jeszcze tak dobre kilka lat temu? Jeszcze takie brązowe było wtedy takie logo. Japonia.
No Japonia, no.
<laughs>
Nic innego jakby tu nie zdziałasz chyba.
Albo czerwony guzik. Seven Days.
Seven Days, co jest?
Shell. Nie wiem, kojarzy mi się z Shellem ten kolor.
To było te, to co dostaw... paczki dostarcza.
A, D H L, racja, ty, dobre.
D H L, no.
Nie znam, jakiś kozioł wygląda tak trochę, jakby miał tutaj być, mieć rogi.
Nie wiem, ale wiem, że będą pewnie białe napisy, nie? Bo tutaj białe napisy tylko pasują.
Del Monte, Quality. Nie, nie poznaję tego logo, mordo.
Bo chyba jakaś herbata albo kawa.
Może być.
Nie.
Jersey. Dzik jest dziki, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły.
Ekipa W K. Dzik.
Kto oglądał Pana Kleksa w dzieciństwie? Ja, ty oglądałeś? Ja oglądałem. A ktoś kojarzył Rumcajsa?
Chyba ogląda... No, Rumcajsa to oglądałem.
O!
Start. Okej, logo G.
Zmieniamy, widzowie, na quiz logo G. Pokémon.
Pokémon Go to jest logiczne i bardzo proste, że to będzie prawa strona.
Jedynka, znaczy dwójka, e, prawo chodzi. Łatwiutko.
Kto jak był mały nie grał w Pokémony, nie? Każdy grał w Pokémony.
No, jeszcze ja kiedyś grałem w Pokémon w Minecraft. Zainspirowany Rezim i z Multi, jak grali kiedyś. Nie wiem, co to jest za gra, ale dam lewo.
Nie też, nie?
Nie wiem, bo się zlewa za bardzo z tymi strzałkami.
Ja no prawo.
Po... Aha.
O, grałem w to kiedyś chyba.
Ja też, lewo.
Lewo, lewo, no. To już.
A my szybkie strzały w ogóle robimy. Przed czasem, zanim czas zaczyna lecieć, to my już odpowiadamy.
No, to ma cztery nogi, kurde.
Co jest? <laughs> Teraz zauważyłem. Eee, lewo, lewo, łatwiutko.
Rockstar lewo. Łatwiutko.
Chociaż ciekawe wygląda Rockstar w tym niebieskim, ale w lew, lew, ten, ten żółty, żółty ten bardziej siedzi, że bardziej wpada w oko.
Nie. Lewo, klimatyczne. Fajne.
Może przez tło też, że się tak bardziej wlewa w tło to niebieskie. Eee, lewo.
Minecraft. No wiadomo, że... Nie no, lewo.
<laughs> Dokładnie, widzowie.
Lewo, lewo.
Łapa w górę, subskrypcja, pamiętajcie. I dzwoneczek. Tin, tin. Logo po lewej. Lewo? No dobra, to tam w prawo, ty grasz więcej.
Fortnite'a? Pomyliłeś osobę. To ta mniejsza osoba.
Grałeś przynajmniej.
O kurde. Kiedyś ta.
Nie wiem, dam prawo, bo tam saga jest napisane po, na czerwono, to też.
Lewo.
The Sims.
Ty teraz możesz się wypowiedzieć, ty grałeś.
Ja daję lewo, ale nie jestem...
No ja daję prawo.
A, chociaż w prawo bardziej wyglądało, w prawo, no. Aj, kurde!